I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że będziemy maksowali Hank'a. Ale zanim to, to pamiętajcie, subskrybuj kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym odcineczkiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was, widzowie, nagrywał więcej. Przypominam, że jeśli było dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, słuchajcie, suby, czyli widzicie dwa ka subów. Więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, a już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. E, moi drodzy, e, jak wy ten odcinek oglądacie, to było dosyć dawno temu, widzowie, bo to było wtedy, jak był jeszcze event Wasabi, widzowie, to był jeszcze wtedy, jak był event Wasabi. No, czyli chyba nie muszę mówić, po prostu, no, event z takimi dodatkowymi mocami, widzowie, do zadymiarzy. Ja na ten moment, jak nagrywam odcineczek, to ten event, no, ma tak, nie wiem, z tydzień około. No i odblok- udało mi się odblokować, tak, widzowie, z ostrych na razie do Angelo oraz do Spike'a i ośmiobita. Do super ostrych, widzowie, no, Kruk, Bo, Hank, yy, Oli i Buzz. Do szalenie ostrych, widzowie, B, Carl, Morty, Stick, Stu, Frank. No a widzowie, do piekielnych jeszcze niestety nie mam żadnego, ale widzowie, yy, może mam już, może mam, tylko po prostu w momencie nagrywania odcineczka nie mam, a może na przykład na kolejnym już mogę mieć, ale widzowie, nieważne. Tak samo tutaj skinka niestety żadnego nie mam, najbardziej zależy mi na tym, bo jest kozacki, widzowie, no ale nic nie poradzimy, ale chodzi mi, widzowie, bardziej o to, że dropnąłem, bo zobaczcie, w prawym dolnym rogu, moi drodzy, mamy sushi jeszcze jedno do odblokowania, a jedno już odblokowałem. No i właśnie z tego, co odblokowałem, moi drodzy, to dropnęło mi do Hank'a. A nie chcę nic mówić, Hank ma dla mnie, dla mnie osobiście jedno z najlepszych, jak nie w ogóle najlepsze, widzowie, wasabi. Yy, Hank po prostu jest nie do zatrzymania, moi drodzy. No i w momencie, jak teraz mam na nim pięćset pucharków, to jestem pewien, widzowie, że nie wiem czy tysiąc, ale dziewięćset będę miał na pewno. dziewięćset będę miał pucharków na pewno na nim. Yy, oczywiście nie w tym odcineczku, tylko ogólnie będę sobie wbijał. Ale widzowie, zanim to, to trzeba go najpierw, widzowie, wymaksować, kupić gadżety, star powery, czyli ogólnie trzeba wydać całego golda, jakiego mamy na swoim koncie. I widzowie, takie szybkie pokazanie skinków, no mam zaledwie tego, widzowie, Hanka Rekina, no i Strażnika Księżyca Hanka, to myślę, że ten skinek jest pięćset razy lepszy. No i widzowie, Maestriach, no brąz dwa, brąz dwa, ale po prostu dlatego, bo nim nie gram, ale widzowie, to się zmieni, to się zmieni, no bo zaraz nim zaczniemy sobie pykać. I jeszcze, widzowie, mam hyper, już mam hyper, tylko wystarczy, żeby go wymaksować, moi drodzy. No lepiej nie mogłem trafić, lepiej tak szczerze nie mogłem trafić, moi drodzy. E, hyper do Hanka, dobra, ten Hank będzie za mocny, ten Hank będzie za mocny.
Patrzcie, w tym momencie mam dziewięć tysięcy pięćset życia. dziewięć tysięcy pięćset życia, moi drodzy. Jak wymaksuję teraz raz, już mam dziesięć koła. Już mam dziesięć koła życia, moi drodzy. A jest dopiero dziewiąta moc, jest dopiero dziewiąta moc. Patrzcie, dziesiąta moc, moi drodzy. Mam dziesięć tysięcy sześćset punktów e, życia. No i maksujemy go. Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania. Moi drodzy, wymaksowaliśmy właśnie Hank'a na jedenasty level. On ma już jedenaście tysięcy dwieście punktów życia, a jeszcze mogę przecież sobie kupić tarczę, widzowie. Kozacko, kozacko. jedenaście koła życia ma Hank. Eee, no, widzowie, ja się giga cieszę, ja się giga cieszę. I teraz, moi drodzy, tak, wchodzimy sobie tutaj w karnecik, wchodzimy sobie, zbieramy pierwszy tysiąc golda, e, teraz sobie zbieramy, moi drodzy, drugi tysiąc golda i może będę miał trzeci, nie wiem, że będę miał, ale może dobra, idealnie, widzowie, udało się. I teraz trzeba, widzowie, tak, e, mamy właśnie to Hyper, które jest kozackie, e, ale teraz gadżet. Następny balonowy wybuch spowalnia również wrogów na trzy sekundy. E, i odnawia się jedenaście sekund, albo Hank ponosi czterdzieści procent mniej obrażeń przez trzy sekundy. Yy, czyli taka tarcza na trzy sekundy. Yy, to szczerze to, to szczerze to widzowie, to jest lepsze. Kupujemy, kupujemy, moi drodzy. Dobra, Hank teraz już ma gadżet. A Star Power, moi drodzy, po naładowaniu balonowego wybuchu do ponad osiemdziesiąt procent, Hank zyskuje dziesięć procent więcej szybkości ruchu. Albo Hank ponosi dwadzieścia procent mniej obrażeń, gdy jest przy ścianie. No niby tutaj dziesięć procent ruchu jest mało, ale niby trzeba tylko naładować osiemdziesiąt procent, czyli nawet nie całą bańkę, tylko tak bardziej trzy czwarte jej. A przecież bańkę będę cały czas podawał, czyli cały czas będę trochę szybszy. A tutaj muszę być mimo wszystko przy ścianie. Czyli jak nie będę na przykład będę grał solo, powiedzmy, i będę przy ścianie, no to już nie będzie w ogóle Star Power mi działał. Tak szczerze to widzę, tak szczerze to, mimo że tu jest tylko dziesięć procent więcej ruchu, to przekonuje mnie to, przekonuje mnie to jakoś bardziej, moi drodzy. No i teraz Hank jest już w ogóle, widzowie, najlepszy, jaki się tylko da. Ale widzowie, ja bym jeszcze sobie kupił jednego Gillesa, jednego Gillesa sobie sobie kupił. Yy, tylko teraz tak, moi drodzy, gdzie bym mógł sobie zgarnąć te, widzowie, właśnie e, monetki? Yy, tak patrzę, moi drodzy, tak patrzę. No niby tutaj już mamy po tysiąc dwieście, ale ja po prostu chcę tak, widzowie, yy, właśnie nie chcę odblokować wszystkiego, tylko chcę po prostu wejść, zgarnąć, no widzicie, wszystko jest na końcu. To mi się nie podoba zbytnio, tu też będzie na końcu, no wiedziałem, widzowie, wiedziałem. Yy, proszę, proszę, no wszystkie te początkowe ja już odblokowałem chyba, widzowie. Yy, tu jeszcze jest szansa, nie, nie ma, widzowie, niestety nie ma. A tu?
No niedobrze, widzowie, niedobrze. E, chyba bez Gilsa będziemy grali, chyba będziemy grali bez Gilsa, moi drodzy. No Lipton, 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 ale jeszcze Cordelius też mnie nie ratuje. Kruk, Kruk też mnie nie ratuje, moi drodzy. Eee, Frank może mnie... Nie, widzowie, no chyba nie, chyba nie. Chociaż jeszcze sobie posprawdzam, jeszcze sobie posprawdzam, moi drodzy. Ale wątpię, wątpię. O dobra, Melody, Melody, Melody ratuje, Melody ratuje, moi drodzy. No i teraz możemy sobie kupić, żeby ten Hank miał nasz jeszcze więcej życia. Patrzcie, co się dzieje. Tysiąc punktów życia jeszcze będzie miał więcej, moi drodzy. Zobaczcie. Nasz Hank jest niezniszczalny. On będzie miał, widzowie, ponad dwanaście tysięcy życia. Ponad dwanaście tysięcy życia. I gramy oczywiście na Wasabi, na Brawl Ballu. I patrzcie, co się dzieje, widzowie. Patrzcie, co się teraz będzie działo. Klikamy ready, moi drodzy, i bójcie się, a raczej niech się boją moi przeciwnicy. Przecież, widzowie, te... Oj, dobra. Oj, dobra, to mi się akurat nie podoba. No jedyną kontrą tak naprawdę to jest to, jak widzę w enemy Hanka. Jak jest Hank w enemy, moi drodzy, to to jest jedyny problem, ale widzę, że on na szczęście poszedł em, tam na drugą stronę, więc to, widzowie, jest jedyny właśnie taki plus. E, no ale zobaczcie, co robi. Czy ten Hank nie ma wasabi? Czy ich Hank nie ma wasabi, moi drodzy? No ja nie strzelę tego, bo Barley mnie by pokonał. A czy ich Hank nie ma wasabi? Czy mi się tylko przewidziało, moi drodzy? Nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, widzicie teraz co zrobił moje wasabi tarcza? Gdyby nie tarcza, to ja bym zdedał, więc dobrze kupiłem ten gadżet. A i ten ich Hank nie ma wasabi. Ten Hank ich nie ma wasabi. Dobra, widzowie, nie mam pytań. Dobra, dawaj tą hyperkę, dawaj tą hyperkę, ból. Dobra, ja, ja się tak, widzowie, podłożę celowo. No, użyj, użyj tej hyperki, no widzę, że nie chcę, dobra, użył, ale trochę w głupi sposób, bo naraził się, widzowie, na deda. No widzowie, nie jest, yy, dobra, gol, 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 dobra, o, nie, dobra, nie widzieliście, nie widzieliście tego, moi drodzy, nie widzieliście to, tego. Yy, tego, moi drodzy, nie było, tego, moi drodzy, nie było. Widzę, że ten Hank ma chyba ten drugi Star Power, bo stoi przy krzaku. Dobra, przegraliśmy to, przegraliśmy to, moi drodzy. Dobra, oni naprawdę są inni, oni są naprawdę, moi drodzy, inni. Yy, strzelili i wygrali, ale widzowie, naprawdę dużo fartem, dużo fartem. No widzowie, mimo że straciliście przeze mnie jedną bramkę, to akurat to, że miałem cztery zero, moi drodzy, to no widzowie, no nic, nic więcej nie można powiedzieć, nic dodać, nic ująć. Yy, Colt nasz robi jeden cztery, widzowie. No teraz, teraz pokażę akurat się z tej lepszej strony, moi drodzy.
Bo akurat trochę wstyd, trochę wstyd, widzowie. No ale zobaczcie, no teraz to już oni nic nie mają do powiedzenia tak naprawdę. Tego meczu przegrać nie przegramy, widzowie. Tego meczu na pewno nie przegramy. Tego jestem więcej niż pewien. No chociaż tu akurat by się ten drugi Star Power przydał, bo tu jest dużo krzaków, no w sensie tych ścian. I tu akurat, i tu akurat by się przydał, widzowie, ten Star Power. No ale już trudno, widzowie, trudno. To też nie jest zły, bo jestem szybszy po prostu. No widzowie, no nie podoba mi się to. Pierwszy raz zginąłem. To jednak nie jest takie, widzowie, e, takie, że free match, free match, tylko trzeba serio się postarać, widzowie. Dobra, tu musiałem użyć ulta, moi drodzy, żeby wyjaśnić go, bo on mógłby nam strzelić. Dobra, dobra, ponoszę teraz mniej H P, widzowie, e, mniej obrażeń, bo użyłem sobie tarczy. Ale teraz już normalne, teraz już normalne, dobra, widzowie, pokonamy go. No nie, co jest? Nie, dobra, nie mam pytań, widzowie, co ja robię, nie mam pytań. Podaj piłkę, podaj piłkę, aż, aż, aż. No nie, no nie, widzowie. Ja muszę z teamem grać, wiecie? Ja muszę chyba grać z teamem, moi drodzy, bo to inaczej nie ma sensu w ogóle. Dobra, hyper mam. Możemy przetestować hyper, widzowie. No, tylko nie, nie, widzowie. My przegramy drugi mecz. Ja wam mówię, że my przegramy drugi mecz. Dobra, kery, kery, widzę, ja ich keruję. Tu by się kolcik przydał. Tu, żeby kolcik tam tą ściankę na prawo zniszczył, to byłoby dobrze. E, też nie dlaczego aż, widzowie, też nie dlaczego aż. E, dobra, dobra, okej. No nie, widzę, nie. Ale jeszcze zrobiłem fraga. Dobra, wjeżdżam, nie strzelą. Jak ja się odrodzę, to nam nie strzelą. Gdy... Nie. Dobra, widzowie, jaki, jaki fart, jaki fart. Patrzcie, widzowie, patrzcie, co się dzieje teraz. Pszt. Dobra, widzowie, S, S, ładnie, ładnie, ładna hyperka weszła, widzowie. Nie ma co się oszukiwać, ładnie to wyszło. Dobra, i mamy bramkę, musimy mieć bramkę. Tu widziałem te miny, bo widzowie gdzieś. No nie, on mi piłkę podał. Weź mi tą piłkę, ja chciałem pokonać Bo, ja bym pokonał Bo już. Tylko on mi podał piłkę, nie wiem co zrobić, moi drodzy. Dobra, ładnie, o, dobra, kery, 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 widzowie, kery. Nie no, co ja robię, co ja robię dziś, widzowie. Dobra, nieważne, ale wygraliśmy, w sensie nie wygraliśmy jeszcze, yy, ale strzeliliśmy bramkę. Wiecie, ja się dopiero uczę grać tym Hankiem, więc yy, to nie, nie są jeszcze najlepsze gierki w moim wykonaniu, moi drodzy. No ale jestem więcej niż pewien, że yy, na pewno dziewięćset wbije, na pewno dziewięćset to nie wbije, a nawet się postaramy tysiaka, no to już widzowie będą gorsze staty. W sensie chyba będą na plus, ale nie będzie cztery zero, widzowie, już na pewno nie będzie cztery zero. No dobra, widzowie, jeszcze lepsze, swoje, dla mnie zrobiłem jeszcze lepsze te staty, jeszcze byłem gwiazdą gry, widzowie. Yy, Star Drop rzadki, widzowie, no tu nie oddało, widzowie, nie oddało. No ale ja tam się cieszę, widzowie, gramy sobie jeszcze jedną gierkę. Yy, jeszcze jedną, jeszcze dwie możemy, zobaczymy, widzowie, zobaczymy, bo to już jest w sumie chyba trzecia gierka będzie, teraz już będzie trzecia gierka w tym odcineczku. Pierwsza przegrana, druga wygrana.
Dobra, tutaj nie mają throwera. Nie mają throwera, więc będzie mi łatwiej. Dlaczego on znowu wziął Asha? Tego nie wiem, widzowie. Nie wiem, dlaczego ten nasz Kenji się kręci. Dobra, coś czuję, że to free winek będzie, szybki winek, widzowie, coś czuję, że to będzie. Dobra, miny, widzowie, zbejtowałem. No i ładnie, ładnie, widzowie, jeden do zera. No mówię, oni nie mają co zrobić ci enemy. Jak na przykład będzie taki team jak teraz, no to to jest, widzowie, przegrana już przed meczem tak naprawdę. No bo widzowie po prostu oni jako team nie mają co zrobić tam. Zobaczcie, wchodzę ja, zobaczcie, co ja robię, zobaczcie, no to jest po prostu G G, moi drodzy, G G, więc szybki meczek, ładnie, pięknie, widzowie, podoba mi się wygrana, yy, więc możemy zagrać jeszcze jedną rundkę, tak szczerze, widzowie, możemy zagrać jeszcze jedną rundkę, yy, więc sobie klikamy ready i gramy sobie laścika, widzowie, gramy sobie laścika, więc yy, tak, moi drodzy, tak, moi drodzy, postaramy się wygrać, tak naprawdę przegraliśmy tylko jedną rundkę, jak był Hank Enemy, bo było ciężko. No teraz będzie też ciężko, gdyż Spike nie jest najgorszy tutaj. Yy, mają throwera, co prawda my też mamy tego samego throwera co oni i baza, który się przyciąga, ale ich baz nie podołał na mnie, więc to może, widzowie, nie być takie złe. Dobra, podaj piłkę, podaj piłkę, podaj piłkę, ja strzelę, no ale nie tak, nie tak, dobra, jeszcze porobiłem tika. Nie, to wasabi, widzowie, jest mega, ja, ja naprawdę pierwszy raz tak się cieszę grając z Hankiem, czyli jedną z najgorszych, jak nie, jak nie najgorszą postacią w grze. Nie, nie, dobra. Ja, ja wiem, że ja mogłem ulta użyć, ale celowo nie używałem, bo nie chciałem. Yy, ale jakby nam strzelili, to bym się troszkę zdenerwował, widzowie. Dobra, teraz muszę, teraz muszę użyć, gdyż ja bym po prostu zdedał, bo Tick na wasabi też jest dobry, bo wypuszcza aż trzy te swoje główki. Dobra, teraz biorę tarczę, żeby ich tutaj znokautować, moi drodzy, o tych główkach mówię, o tych główkach mówię, moi drodzy, ja ginę. Widzicie? Taki Tick potrafi samymi główkami znokautować mnie, Hanka, który ma ponad dwanaście tysięcy damage'a, w sensie H P, więc jak mówię, naprawdę te wasabi dużo daje do każdej postaci, tak naprawdę. Dobra, Bas mi nic nie zrobi, Bas mi nic nie zrobi. Dobrze, że użyłem ulta, znokautowałem, widzowie, yy, główkę. Tu gdzieś będzie Spike, dobra, on ucieknie. To było logiczne, moi drodzy. Znowu mam hiperkę, więc będzie można fajnie jej użyć. Dobra, teraz powinna być bramka, tak szczerze. O nie, dobra, widzowie, nie. Nie, nie, no mówię, Tick będzie miał nawet lepsze staty ode mnie, zobaczcie. Tick będzie miał lepsze staty ode mnie, ja się nie zdziwię, jak Tick będzie gwiazdą gry. Zobaczcie, co robi Tick. Tick wchodzi nam do bramki, moi drodzy, i Tick może im wykierować mecz tak naprawdę, więc tak jak mówię, to jest naprawdę e, dobry brawler, ale widzowie, no jest też Hank, jest też Hank, czyli ja, widzowie, no i to jest brameczka, no podaj, podaj, no nie, dobra, oni są inni, oni są inni, przyrzekam, że oni są inni, moi drodzy, no może, on może strzelić? Nie, dobra, widzowie, nie mam pytań. Z kim ja gram, z kim ja gram? Może uda się ich kelnąć, widzowie, może uda się ich kelnąć. Dobra, widzowie, ładnie, dobra, kelnąłem, kelnąłem ich. E, sami by nie dali rady, moi drodzy. Szkoda tego tika, no ale widzowie, nie będę...
Okej. Okay. Nie będę, widzowie, rozżalał się nad y, moimi przeciwnikami. No ale szkoda Tika, bo zobaczycie staty Tika, widzowie. Mimo że to jest thrower na Brawl Ballu, y, to na tym wasabi naprawdę robi robotę, widzowie. Naprawdę robi robotę tak samo jak ja. Y, no teraz już bez szans, teraz już bez szans. Tik odpada, Tik od... Dobra, widzowie, nie mam pytań, po prostu nie mam pytań do tego Tika. Patrzcie, Tik mnie chyba piąty raz w tym meczu porobił. Yy, dobra, moi drodzy, nie mam pytań, naprawdę. Dobra, zrobimy coś takiego. Okej, ja mogłem z ulta strzelić tak naprawdę. Patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, teraz akurat jedno... Dobra, co tu się dzieje? On ma jeszcze, widzowie, hiper ten Tik. Ten Tik ma jeszcze hiper. Dobra, my przegraliśmy mecz, przegraliśmy mecz, moi drodzy. Przegraliśmy mecz, przegra... Nie mam pytań. Nie mam pytań, moi drodzy. Patrzcie na staty Tika. Tik i wy... No mówiłem, mówiłem, widzowie, że wykierował Tik. Mówiłem, że Tik będzie gwiazdą gry. To było wiadome przed meczem. To było wiadome przed meczem, widzowie. I... Ale zobaczcie na moje staty, zobaczcie na moje staty. czternaście pięć, moi drodzy. czternaście pięć. Yy, no widzowie, giga dobrze, giga dobrze zagrałem. czternaście razy pokonałem w sumie. Patrzcie, ja plus Tik w sumie zrobi-, zrobiliśmy dwadzieścia cztery fragi w meczu. Ja zobaczę sobie konto tego Tika. Patrzcie, gra trzydzieści osiem ka, trzydzieści osiem ka, a jak ogarnia. Gdzie on miał tego Tika, widzowie? On miał go tutaj, nisko, nisko on go miał. Ale jedenasty level hiper wasabi, w sumie się nie dziwię, więc widzowie, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. W przyszłych odcinkach już mogę mieć dużo więcej pucharków na tym Hanku, więc ja wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się widzowie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!